Cóż, przychodzi mi po raz kolejny gratulować drużynie Stelmetu i trenerowi Filipowskiemu zwycięstwa, postawy. Myślę, że dla nas za trzydzieści siedem minut też się należą słowa uznania, bo, bo walczyliśmy, natomiast no, takie trzy kluczowe minuty, ostatnia minuta trzeciej kwarty i pierwsze dwie minuty czwartej. Za dużo błędów i przy tak doświadczonej drużynie i tak dobrze zorganizowanej, dobrze grającej jak Stelmet, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby, żeby w tak krótkim czasie tyle błędów popełnić, bo Stelmet to wykorzysta i, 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 i ucieknie nam tak, jak to zrobił dzisiaj. Cóż, walczyliśmy, na pewno to był z naszej strony dużo lepszy mecz niż, niż ten piątkowy. Nie udało się wygrać. Stelmet zostaje ciągle niepokonany w własnej sali, ale wracamy do Radomia i będziemy robili wszystko, żeby tą serię przedłużyć. Dziękuję.
Na pewno zagraliśmy lepsze spotkanie niż w pierwszym meczu. Poprawiliśmy nasze straty, ograniczyliśmy je. Nie daliśmy sobie zebrać tyle, tylu piłek w ataku jak, jak w pierwszym meczu. Myślę, że zabrakło tej skuteczności za trzy, gdy trafilibyśmy dwie, trzy trójki więcej, bo mieliśmy naprawdę bardzo dużo otwartych pozycji i zupełnie inaczej mecz by się potoczył moim zdaniem, więc to wszystko. Jeszcze raz gratuluję.
Gratulacje moim zawodnikom na ta drugi wygrany mecz. Dzisiaj mecz był bardzo ciężki. Rosa zagrała bardzo, bardzo agresywno czterdzieści minut. Także w pierwszej połowie nie byłem zadowolony, jak zagraliśmy fizycznie. Mieliśmy dużo błędów też u obronie. Z drugiej strony w drugiej połowie poprawiliśmy swo-, swoją obroną, zagraliśmy lepiej i e, też e, z dwoma rozgrywającymi e, trzymaliśmy tą agresywność e, i graliśmy bardzo prosto. E, Także jestem bardzo szczęśliwy i zadowolony, że, że, że wygraliśmy ten, ten drugi mecz. E, I teraz e, czeka nas regeneracja, jeden dzień i przygotowanie i droga w, w Rosji. Też gratulacje Rosji, która naprawdę zagrała, zagrała dzisiaj twardo i zagrała dobry mecz. Dziękuję.
Dobry wieczór. Na pewno było to dużo trudniejsze spotkanie niż, niż pierwsze.
Przedstawiam.
Rosa grała dużo bardziej agresywnie. No i przez to myślę, że miała dużo więcej Z kontry punktów. Na to właśnie musimy być przygotowani. Popełniliśmy trochę błędów w pierwszej połowie w obronie zwłaszcza, ale dobre jest to, że, że graliśmy, próbowaliśmy wymęczyć graczy Rosy i cieszy to, że obroniliśmy swój parkiet, także jeszcze nic tu nie jest przesądzone. Tak naprawdę tylko obroniliśmy swoje boisko i teraz czekają nas, czeka nas na pewno ciężkie bardzo spotkanie w Radomiu i tam Rosa gra dużo, dużo lepiej niż, niż na wyjazdach, więc musimy być gotowi na to na pewno fizycznie, mentalnie i tyle. Dziękuję.